Jeszcze będzie przepięknie, będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie.
Bo moim zdaniem rock jest gatunkiem raczej, raczej przebrzmiałym albo przebrzmiewającym w tej chwili. Może się okaże, że odżyje, natomiast wydaje mi się, że od dawna w rocku nic ciekawego się nie wydarzyło, szczerze mówiąc. Muzyki do, dobrej jest bardzo dużo, tylko nie, myślę, że nie, nie ograniczajmy się do wąskich ram gatunkowych, dlatego że to <clears throat> nie na tym polega. To wszystko polega na tym, żeby się pojawiali młodzi e, twórcy, zdolni, dobrze przygotowani rzemieślniczo, dobrze przygotowani mentalnie, e, a tak się dzieje coraz bardziej. Dobrze jest, żeby mieli gdzie grać, dobrze, żeby, żeby mogli zarabiać dzięki temu pieniądze i to jest, i to jest bardzo prosta historia. A najlepiej, żeby jeszcze mieli nam coś do powiedzenia. Zawsze jest tak, że, <clears throat> że na rynku jest większość muzyki lekkiej, łatwej i przyjemnej, która ma, ma bawić, uprzyjemniać życie i tak dalej. I jest też trochę muzyki takiej, która niesie treści istotniejsze, która pobudza do myślenia i nie wydaje mi się, żeby te, żeby te proporcje się zmieniły, natomiast nie ma dzisiaj mainstreamu, to znaczy nie ma właściwie takiego kanału jednego, który by stanowił o tym, że coś jest ważne, tak? Tych kanałów dzięki technologii jest nieskończenie wiele i nieskończenie wiele ciekawych rzeczy dzieje się w muzyce, tylko one niekoniecznie docierają tam, gdzie tradycyjny słuchacz siedzi, to znaczy do tradycyjnych mediów. Tegoroczny festiwal na tle, powiedzmy, kilku ostatnich lat wygląda nieźle. Myślę, że bardzo dobrym obyczajem też jest ten poniedziałkowy koncert, bo ja bym tu jeszcze ciekawy, jeszcze bardziej skrajne rzeczy wpuścił na, na tę scenę.